Upały znowu dają się nam we znaki. Wczoraj służby meteorologiczne ogłosiły trzeci stopień zagrożenia dla województwa dolnośląskiego. Kolejna fala upałów króluje nad naszym powiatem. Jak zapowiadają meteorolodzy, do 6 sierpnia temperatura maksymalna może wynieść od 29 do 33 stopni. Natomiast już 7 i 8 sierpnia służby zapowiadają, że temperatury wzrosną nawet do 37 stopni Celsjusza. Upał powinien wymusić na nas zmianę zachowania. Po pierwsze, chrońmy się przed słońcem. Po drugie, sięgajmy po napoje. Poza wodą niech będą to też soki, owoce, warzywa i produkty pełnoziarniste. Szczególnie cenne są sok pomidorowy i arbuz, bo uzupełniają m.in. potas, wapń, magnez i żelazo, które latem szybko tracimy. Zgodnie z zaleceniami dietetyków osoba dorosła powinna dostarczyć do organizmu około 2,5 litra płynów dziennie. Jednak latem, kiedy temperatury robią się coraz wyższe, zwiększa się tempo utraty płynów z organizmu. Wraz z płynami organizm traci cenne dla zdrowia mikro- i makroelementy, co w konsekwencji prowadzi do zaburzenia gospodarki wodno-elektrolitowej. Nie zapominajmy też o zwierzętach. By nieco ulżyć mieszkańcom, od dziś w świdnickim rynku po raz kolejny pojawią się kurtyny wodne usytuowane przez Ochotniczą Straż Pożarną. Będą funkcjonować od wtorku 4 sierpnia aż do zakończenia prognozowanej fali upałów w godzinach od 11 do 18.
Alpaki to niezwykłe zwierzęta. Ich ojczyzną są wysokie góry Ameryki Południowej. Są hodowane na zboczach Andów w Ekwadorze, Boliwii, Peru i Chile na wysokościach od 4000 do 4700 metrów nad poziomem morza. Nie występują w przyrodzie w formie dzikiej, ale hodowle prowadzone są półdziko. Na zachodzie stają się coraz bardziej popularne ze względu na ich wyjątkową wełnę, ale także jako zwierzęta towarzyszące człowiekowi. Są niezwykle łagodne, towarzyskie i mało kłopotliwe w hodowli. Choć aby się nią zająć, należy posiadać sporo wiedzy z zakresu ich biologii i psychiki, bo to jednak duże i silne zwierzęta. Młode alpaki są przygotowywane do pracy z chorymi. Alpakoterapia staje się coraz bardziej powszednia, stosuje się ją do leczenia dzieci z autyzmem, nadpobudliwością, porażeniem mózgowym, zespołem Downa, niedorozwojem umysłowym, a także w terapiach z ludźmi starszymi i osobami z załamaniem nerwowym. Alpakoterapia wspomaga leczenie nowotworów, nadciśnienie, choroby psychiczne i zaburzeń ruchu. Tak więc te spore, łagodne, niezwykle urodziwe o oczach anioła zwierzęta samą obecnością w życiu człowieka czynią wiele dobra.
Aby tego doświadczyć, warto wybrać się do Świebodzic, na rybkę do smażalni położonej nad pięknym, rozległym, zielonym terenem. Tam, ku naszemu zdumieniu i radości, powitały nas te wielkookie zwierzęta. Coraz częściej przy restauracjach i agroturystykach pojawiają się zwierzaki. Właściciel świebodzickiej smażalni wybrał najwłaściwsze. Ich łagodność, tolerancja dla ludzkich wybryków, usposobienie wielkich, żywych przytulanek sprawiają, że to wyjątkowe miejsce staje się jeszcze bardziej atrakcyjne.
W Świdnicy trwa właśnie 8. zlot kempingu i karawaningu. Udział w nim bierze kilkanaście załóg z kraju i z zagranicy. Miejscem zlotu jest plac kempingowy tuż obok Świdnickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Na powierzchni ponad 5000 m2 urządzone zostały stanowiska karawaningowe dla 15 kamperów, każde z oddzielnym przyłączem elektrycznym, oraz obszerne pole namiotowe. Swobodna atmosfera i przyjazne otoczenie sprzyja relaksowi, co widać na uśmiechniętych twarzach uczestników zlotu.
W 2008 roku został otwarty kamping przez ówczesnych prezydentów i po raz ósmy spotykamy się tutaj z turystami karawaningowymi. Mam nadzieję, że za 2 lata dożyję i będzie 10. zlot karawaningowy.
Z jakich miast przyjechały ekipy?
A są u nas tak, z Niemiec, a resztę no tak, z Jastrzębia Zdroju, z Wodzisławia, z Łodzi, z Jaworzna.
Mnogość pobliskich zabytków, takich jak choćby Kościół Pokoju wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, Świdnicka Katedra, zabytkowy rynek, jedyne w Polsce Muzeum Dawnego Kupiectwa i wiele innych atrakcji urozmaici pobyt w Świdnickim Domu Wycieczkowym i kempingu. A Świdnica naprawdę może się podobać. Jak się panu podoba zlot w Świdnicy i sama Świdnica?
Świdnica? W ogóle Świdnica jest piękna. To tam nie podlega dyskusji. Jakby mi się tu ten teren nie podobał, to bym tu nie przyjeżdżał. A zwłaszcza prezes.
I zaraz będzie mnie chwalił.
Zwłaszcza no, prezesa trzeba chwalić, bo szanuj prezesa swojego.
Już wiem, będzie mnie chwalił. Bo może mieć gorszego.
<laughs> No, Świdnica jest piękna, atmosfera fajna, powietrze czyste.
Amatorzy letnich wyjazdów kamperem lub z przyczepą kempingową oficjalnie rozpoczęli wspólny wypoczynek w naszym mieście, który potrwa jeszcze do soboty. Uczestnicy zlotu będą wspólnie bawić się, zwiedzać, organizować wyjazdy po okolicy. Będą to bez wątpienia wakacje godne zapamiętania i polecenia innym. Wchodzi w życie zarządzenie prezydenta miasta Świdnicy w sprawie ustalenia obowiązku selektywnej zbiórki odpadów komunalnych na terenie Urzędu Miejskiego w Świdnicy.
W siedzibie Urzędu Miejskiego postawione zostały odpowiednio oznakowane kontenery. Do pojemników zielonych trafiać będą opakowania ze szkła, do żółtych metale, tworzywa sztuczne, opakowania wielomateriałowe, tekstylia, a do niebieskich papier i tektura.
Chcemy w ten sposób niejako wyjść naprzód i dać przykład mieszkańcom, aby również w swoich domach prowadzili selektywną zbiórkę śmieci. To jest pierwszy dopiero krok, ponieważ dalszym będzie wprowadzenie tego typu pojemników również w innych instytucjach miejskich.
Korzyści, jakie płyną z segregacji odpadów, są jasne i jest to przede wszystkim ograniczenie ich ilości trafiającej na składowiska i czystsze środowisko wokół nas. Im więcej śmieci wysegregujemy, tym niższe koszty ponosić będzie miasto. A to może skutkować obniżeniem opłat, które wnoszą mieszkańcy. Dziś tylko 1/5 odpadów to odpady selektywnie zbierane. Reszta to bardzo drogie tzw. odpady zmieszane, za których odbiór miasto płaci kilka razy więcej niż za szkło, makulaturę czy plastik.